Cześć, z tej strony Władysław P. Whisky MaltContent. Witam wszystkich bardzo serdecznie. W poprzednim odcinku poruszyłem krótko temat serii Flora&Fauna, serii, która pochodzi od firmy Diageo, która na rynku pojawiła się na początku lat 90. Bardzo ciekawy wypust. Założeniem tego wypustu była limitowana seria i poniekąd tak się również stało, ale o tym było w poprzednim odcinku. I dzisiaj zgodnie z obietnicą pierwsza z trzech butelek, którym przyjrzymy się nieco bliżej. Pierwsza, a dokładnie whisky ze destylarni Blair Athol w wieku lat 12, która właśnie pojawiła się w tej serii. Co można powiedzieć na temat destylarni Blair Athol? No, destylarnia ta powstała w roku 1798. Założycielami tej destylarni było dwóch dżentelmenów, John Stewart i Robert Robertson. Początkowo destylarnia ta nie nazywała się Blair Athol, a nazywała się Aldur. Do tej nazwy jeszcze dzisiaj wrócimy dwukrotnie w zasadzie, ponieważ jest to dość istotna nazwa, wynikająca oczywiście z języka galickiego, ale o tym powiemy sobie za chwilę. Więc destylarnia powstała w roku 1798. Niestety po kilku latach funkcjonowania została zamknięta. Ponownie została otwarta w 1825 roku i tutaj zaczęły się pewnego rodzaju perturbacje. Destylarnia ta była sprzedawana z ręki do ręki, z ręki do ręki i tutaj następuje kolejne zamknięcie destylarni w roku 1932, gdzie jakiś czas potem znajduje się ktoś chętny, ktoś, kto chce kupić tą destylarnię. I tutaj odniesiemy się do kolejnej butelki, która stoi na moim stole. Prawdopodobnie większość z Was, jak nie wszyscy, znają ten oto blend. Jest to blended Scotch Whisky, która nazywa się Bell's. Jeden z najprostszych, najbardziej standardowych blendów dostępnych na rynku. A właścicielami tego blenda jest firma Arthur Bell & Sons. I to właśnie ta firma postanawia tą destylarnię wykupić, przeprowadzić niewielką modernizację i otworzyć ją ponownie w 1949 roku. Jak zapewne domyślamy się, w tamtym czasie, w połowie XX wieku, whisky blendowana to była whisky, która cieszyła się dość sporym uznaniem. Na whisky typu single malt raczej nie było zbyt dużego popytu. Jakiś czas później włodarze destylarni postanowili tą destylarnię może nie na tyle poszerzyć, co zwiększyć możliwości produkcyjne. Dlatego też w roku 1979 Zostaje do dwóch pracujących alembików dołożone kolejne dwa. I to jest oczywiście taka ciekawostka dla osób początkujących, dla tych, którzy wchodzą w świat whisky. Jeżeli ktoś nabędzie takowego blenda Bell's, właśnie za tym blendem stoi destylarnia Blair Athol, która de facto jest jedną z podstawowych whisky wchodzących w skład tego blenda. Przechodząc do whisky, którą mamy dzisiaj na stole, do whisky Blair Athol, warto wspomnieć, tak jak już mówiłem w poprzednim odcinku, że na każdej etykiecie serii Flora&Fauna pojawiły się ilustracje, rysunki zwierząt, jak również roślin, które de facto występują w pobliżu poszczególnych destylarni. W przypadku Blair Athol mamy tutaj ilustrację wydry. Pokażę Wam to, może będzie widać, nie wiem jak aparat to ogarnie. Mamy tutaj wydrę. Teraz pytanie, dlaczego akurat wydra? Skąd wydra? Odpowiedź jest bardzo prosta. Ta pierwotna nazwa destylarni, która brzmiała Aldur z języka gaelickiego, oznacza nic innego jak wydrę. A rzeczą ciekawą jest chociażby to, że tak jak głosi nam tutaj frontowa etykieta, destylarnia Blair Athol czerpie wodę ze źródła Aldur Burn, czyli strumień wydr, tłumacząc z języka gaelickiego na nasz. Dlatego też mamy tutaj wydrę. I teraz tak, mamy whisky 12-letnią, zabutelkowaną w mocy 43% alkoholu. Jeżeli chodzi o takie szczegóły jak barwienie whisky karmelem czy filtracja na zimno, niestety żadnej wzmianki nie mamy. Polejemy sobie naszą whisky do kielicha. Dlaczego takowych informacji nie mamy? No, jeżeli chodzi o produkty firmy Diageo, destylarnię, która należy do tego koncernu, no tutaj bardzo rzadko kiedy pojawiają się takowe informacje. W szczególności coś takiego znajdziemy, jeżeli mamy jakieś szczególne wypusty, jakieś inauguracyjne bottlingi, gdzie wtedy whisky jest niefiltrowana na zimno, jest butelkowana większej mocy. Mówiąc szczerze, kiedy ta whisky pojawiła się na rynku, to był początek lat 90. No wtedy niezbyt dużą wagę przykładano do takich detali jak filtracja na zimno, czy chociażby barwienie karmelem. Prawdopodobnie coś takiego tutaj występuje. Jeżeli chodzi o filtrację na zimno, raczej tak, dlatego że mamy tu do czynienia z whisky o mocy 43%.
Jeżeli chodzi o barwnik, być może coś takiego również może mieć miejsce w przypadku tej whisky. Na szczęście w przypadku serii Flora&Fauna, z mojego osobistego punktu widzenia i doświadczenia, wiem, że whisky ta jakiś poziom sobą reprezentuje, nie ma tragedii, ale fajnie by było widzieć taką whisky zabutelkowaną w mocy 46%. Również fajnie by było, gdyby taka whisky miała deklarację, że nie jest filtrowana na zimno. Ale tak jak mówię, jest jak jest i trzeba się nacieszyć tym, co mamy. No właśnie, co tutaj mamy? Na nosie jest dość słodko, nie jest za bardzo słodko, ale jest wystarczająco, przyjemnie słodko. I tutaj zaczyna się coś, co w tej whisky mnie zaskoczyło na samym początku. Bo tak, z jednej strony mamy takie nuty, coś takiego starego, coś takiego ciężkiego, coś, co mi sugeruje taki zakurzoną półkę z książkami. Być może są to jakieś nuty garbowanej skóry. Coś takiego brudnego, coś takiego zakurzonego, taki, nie wiem, mięsny aromat. Nie wiem, czy wiecie dokładnie, co mam na myśli. Coś być może w kierunku takiego świeżego tytoniu, otwarta puszka, czy otwarty pojemnik ze świeżym tytoniem. Takie właśnie nuty trochę cięższe. I oczywiście jest tutaj wyczuwalny wpływ beczek po sherry. Coś w stylu rodzynek, coś w stylu takich suszonych, cięższych owoców, czerwonych suszonych owoców. Jakaś tam czekolada gdzieś się pojawia w tle też. No i teraz rzecz bardzo ciekawa. Jak już się przez to wszystko przekopiemy, to nagle na nos wychodzą nam świeże, czerwone owoce. Świeża, taka dojrzała, przejrzała truskawka. Świeżo zerwana malina. Takie poziomkowe klimaty. Osobiście ten aromat kojarzy mi się z Glendronachem 12, gdzie też mieliśmy do czynienia z takimi nutami beczek po sherry, czyli coś w stylu suszonych, ciemnych owoców. I gdzieś tam właśnie po przekopaniu się przez to na nos wychodziły nam takie świeższe, czerwone owoce.
Jest tu jakaś przyprawowość, cynamon, może goździki odrobinę. No, czyli jest wyraźny wpływ beczek po sherry wyczuwalny. Bardzo przyjemny, nawet troszeczkę złożony nos. No i tutaj trzeba zaznaczyć, że jak na te 43%, to ten nos jest dość, dość intensywny. Nie wydaje się ona zbyt, zbyt wodnista. Jest wyczuwalna nawet taka delikatna oleistość na nosie. I tutaj w smaku jest coś, co naprawdę zauroczyło mnie w tej whisky. Pierwszy kontakt z tą whisky i na języku pojawiają się czerwone, soczyste owoce. Ociekająca sokiem truskawka, malina. Bardzo soczyste owoce i bardzo słodkie, świeże owoce. I zaraz po tym wchodzą nam te suszone owoce, rodzynka, daktyle, śliwka suszona, czekolada i pojawia się delikatna pikantność, która zaczyna się ładnie budować na tej takiej owocowości przekształconej z świeżych owoców na te bardziej suszone, takie kompotowe nuty. Po przełknięciu na język wchodzi nam delikatna pikantność, cynamon, taka przyprawowość bardzo, bardzo miła, rozgrzewająca. Dość sporo czekolady, dość sporo suszonych owoców. I ta czekolada przechodzi nam w takie delikatne, delikatne nuty kawowe. Ale nie jest to taka mocna czarna kawa, ciemna kawa. Bardziej w kierunku mokki, może coś takiego, kawa z czekoladą. Bardzo przyjemny smak, muszę przyznać. Ciekawie skonstruowana whisky. No, przejdźmy do finiszu. W finiszu przyjemnie rozgrzewająco. Mamy pikantność, która delikatnie szczypie w język. Mamy sporo słodyczy, która jest delikatnie przełamywana właśnie nutami takiej kawy. Być może jakieś orzechy włoskie. Sporo, sporo tych owoców pozostaje. Rodzynki.
Finisz niezbyt długi, średniej długości. Mógłby być dłuższy w zasadzie, byłoby jeszcze przyjemniej. Ale ta początkowa faza finiszu jest przyjemna, rozgrzewająca, dość mocno owocowa nadal, więc jest to whisky ogólnie bardzo przyjemna. To, co jest warte zaznaczenia, tak mi się wydaje przynajmniej, to fakt, że jest to jedyny oficjalny bottling z destylarni Blair Athol. Pomijając oczywiście niezależnych bottlerów, którzy kupują beczki z tej destylarni, sprzedają w różnorakiej postaci, to jest to jedyny oficjalny wypust tej destylarni. Jeżeli chodzi o cenę, no tu już jest troszeczkę gorzej. Nie wiem dokładnie, jak to wygląda w Polsce. W Anglii normalna cena tej whisky to jest w granicach 45 do 50 funtów nawet. Cena sięga, w niektórych sklepach nawet powyżej 50 funtów, co przekłada się na równowartość 250 zł, powiedzmy w tych granicach. Ja miałem możliwość zakupu tej whisky w jednym z lokalnych sklepów w mieście, w którym mieszkam. Sklep dość często prowadzi różne ciekawe wyprzedaże, promocje. No, udało mi się kupić tą butelkę za około 30 funtów, czyli coś w granicach 160 zł, jakoś tak, 160 zł około, przeliczając na polskie złotówki, więc moim zdaniem no, cena była na tyle kusząca, że bez wątpienia i momentu zawahania po prostu sięgnąłem po tą butlę. No i nie żałuję, powiem szczerze, dlatego że moim zdaniem whisky ta jest przyjemna, ciekawa, jest na tyle złożona, aby zaspokoić potrzeby czy ciekawość osób, które już gdzieś tam się odrywają powoli od tych takich podstawowych blendów, czy nawet blendów klasy premium, wchodzą w świat single maltów i tutaj już można sobie coś ciekawego z tej whisky wydobyć. Także moi drodzy widzowie, proszę o Wasze komentarze, jeżeli już mieliście możliwość zetknąć się z tą whisky. Jestem bardzo ciekawy Waszych opinii. To wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że wideo Wam się podobało. Pozdrawiam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie i do następnego.